Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek, witam was na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek to jest Paint trzy D. Wymarzony Paint trzy D. Mm, tak myślę. Dobra, więc jeżeli jeszcze to nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, wciskacie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. E, link do donacji też będzie w opisie, zostawiacie łapki do góry i ładny jakiś komentarz. A poza tym, jak ktoś chce ze mną nagrać odcinek, to proszę napisać w komentarzu pod filmem, yy, czy chcecie głosowy, czy normalny. Wtedy ja się z wami skontaktuję. No i co? No to chyba tyle. Więc dziękuję za wysłuchanie początku i zaczynamy. Dzisiaj będziemy coś sobie robić. Coś. E, mam już nawet pomysł, bo to już kiedyś nawet i robiłem, tylko że nie na odcinku. Zrobimy sobie mm, na przykład w Paincie trzy D, jak y, rynna y, wodą spływa i tam się robi taka kałuża duża. I no nie wiem, dalej to zobaczycie. Coś za, za chwilę stworzymy. Więc tą figurę. Nie, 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 nie. Cofnij. To nie. Nalepki? Nie. Efekty? Nie. O, to jest nowa jakaś zakładka. Dobra, coś innego jednak zrobimy, bo coś tutaj nie działa. Czekajcie, bo mi się musi wszystko powczytywać. Mam już taki słaby komputer. Classroom. Hmm. To weźmy. Zrobimy jakąś taką salę szkolną. Okej. Zrobimy zegar. Okej. Kurczę, nie ma biurka. Nie ma, nie ma biurka po prostu. I zróbmy na przykład coś takie śmieszne. Ja chyba myślę, że wiem chyba co zrobić. A czy jakby była kreda, to by było fajnie. Jakby była taka fajna nalepka. Bo ja bym tak to śmiesznie zrobił. Nie, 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 nie! Nie, Gepard! A, nie chciałem tego. Ale Gepard. Tylko nie o to mi chodziło. Widzicie, trzy D.
Okej, prawie, już prawie. O, jest na przykład taki namalowany gepard. Teraz tego weźmiemy. No coś już zaczyna się tworzyć. Weźmiemy go, obrócimy tak, żeby coś pisał. Zmniejszymy. Zwiększymy go. Okej. Nie, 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 nie. Tutaj go postawimy gdzieś. Okej. I teraz weźmiemy nalepkę. Nie. Teksty też nie. Efekty nie, to... Nie! Rzeczywistość mia- mieszana, nie! A Jezus Maria, no czego? Nie chcę tego. Nie! Nie to, co chciałem. Dzisiaj już jest to chyba siódmy odcinek, no. Ja po prostu już jestem wykończony, a jest zaledwie godzina czternasta trzydzieści. Mówiłem już chyba w drugim odcinku, ale widzicie, mam tempo mocne. Bo jestem teraz bardziej do tego przyzwyczajony, no. No szok by wziął. No i co, będzie się tak nastawiał? No zobaczymy, co komputer chce zrobić. Aha. Coś się popsuło. Ups. Ja nie chcę już ósmy raz nagrywać. Już mam dzisiaj dość. <laughs> Wiecie, ile to trzeba emocji wsadzić? Grałem w Pigi dzisiaj. Grałem w coś jeszcze. Mam już dość tego, no serio. Dzisiaj już nie chce mi się już nic dzisiaj robić. Czekajcie, bo ja chcę ich tak ustawić, żeby oni e, coś pisali. Żeby on był narysowany, tamten gościu. Tak niech będzie. On będzie trzymał kredę. Dobra. Kreda. Nie znaleziono. Hmm. Zróbmy takiego gościa.
Nie. Kurczę, no. Eee, nalepki. Czekajcie, tylko te... <laughs> Co to jest? Patrzcie, tyranozaur się zmienia. <laughs> Nie no, co ja zrobiłem? Widzicie? Zaczyna kamie- skamienieć. O, jakoś tak. Jeszcze raz. O Jezu, coś nie wyszło. Ja sobie to na przykład zabiorę. Widzicie? Co mu się stało? Czekajcie. Kurczę, no chcę tego pajaca ustawić tutaj na tym. Kurczę. Chcę, żeby on usiadł na nim. Że on go je. O, to będzie dobre. Okej. <laughs> O ludzie, to będzie na serio fajne. Okej. Co coś nawet i fajnego wychodzi. Takie coś wychodzi. Ok. I zrobimy sobie takie coś. Takie cosie. Jezu, źle. Cosie. No, takie cosie. No, takie coś. Dobra. Coś jeszcze dodamy? No, może jakiś efekt.
Nie, to za ciemne. Gdzie to było taki fajny kolor? Ten był. I ta ilustracja może przedstawiać, że patrzcie. Ludzie kiedyś tak by. E, znaczy, o Jezu, źle zacząłem. E, były dinozaury. Dinozaur, dinozaury. Nie wiem, jak to nawet powiedzieć. No i... A to już ta, ten człowiek to już jest taka animacja. I sobie coś jadł, ale tutaj nie było takich rzeczy. W Paincie trzy D i musiałam coś wymyślić. Czas tutaj jest, że mija tyle już czasu i po prostu już jest szkoła. Już dwa tysiące milionów lat minęło i jak dzieci rysują geparda. No i ta praca się nazywa takie cosie. No i co? No i tyle, no. Więc jeżeli chcecie takich więcej odcinków, to nagrajcie, e, o Jezu, jaki nagrajcie, e, to zostawcie łapkę do góry, no, subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek, link do donacji będzie w opisie pod filmem oraz link do kanału xerdix dziewięć oraz mój, do mojego kanału z, e, będzie też link w opisie, więc serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia. Cześć i czołem. O Jezu, to już ostatni odcinek dzisiaj. Pa, pa.